Victoria Justice była kiedyś zapowiadana jako największa gwiazda na świecie i według przewidywań Dana Schneidera miała zarabiać 10 milionów dolarów za jeden film. A jednak dziś występuje jedynie w niskobudżetowych produkcjach, o których prawie nikt nie słyszał. Co sprawiło, że przyszła królowa Nickelodeon została całkowicie zapomniana? Odpowiedź kryje się w brutalnym konflikcie z Arianą Grande, koleżanką z planu, która ukradła jej blask i stała się globalną supergwiazdą, o jakiej Victoria zawsze marzyła. Cicha wojna na planie Victorious, oskarżenia o znęcanie się oraz brzemienna w skutki decyzja dotycząca wspólnej trasy koncertowej. Wszystko to doprowadziło do skandalu, który wstrząsnął całym Nickelodeonem. To nie tylko opowieść o upadku młodej gwiazdy, ale także bolesna lekcja o tym, jak zbyt wielkie ego i zazdrość potrafią zniszczyć nawet najbardziej obiecującą karierę. Od szczytu sławy po zapomnienie, tragiczna droga Victorii Justice skłania do refleksji nad ceną, jaką płaci się za ambicje w Hollywood. Aby zrozumieć dramatyczny upadek Victorii Justice, musimy cofnąć się do roku 2003, kiedy dziesięcioletnia dziewczynka wraz z rodziną porzuciła stabilne życie na Florydzie, by ścigać hollywoodzkie marzenia w Kalifornii. To nie była łatwa decyzja. Rodzice Wiktorii musieli zrezygnować z pewnej pracy i postawić wszystko na jedną kartę – talent swojej córki. Szczęście im sprzyjało, bo Wiktoria bardzo szybko zdobyła swoją pierwszą rolę w serialu Gilmore Girls. Choć była niewielka, to otworzyła drzwi do świata show biznesu. W kolejnych latach Wiktoria niemal nie znikała z ekranu. Występowała w reklamach wielkich marek takich jak Gap, Ralph Lauren czy Guess. Pojawiła się także w serialu The Suite Life of Zack and Cody na Disney Channel, gdzie miała swój pierwszy ekranowy pocałunek z Cole'em Sprousem. Jednak Disney nie dostrzegł w niej potencjału gwiazdy. Uważali, że Victoria nie ma w sobie tego czegoś, co czyniłoby ją ikoną ich kanału. To był jeden z największych błędów w historii Disneya, bo ktoś inny zobaczył to, czego oni nie potrafili. W 2005 roku, mając zaledwie 12 lat, Victoria wzięła udział w castingu do Zoey 101, produkowanego przez Dana Schneidera. Już przy pierwszym spotkaniu Schneider był zachwycony. Wspominał: jej wygląd, sposób bycia, miała niesamowitą energię. Kiedy weszła i powiedziała: „Cześć, jestem Victoria Justice i mam 12 lat”, pomyślałem, to dziecko ma prawdziwy urok, to z nią chcę stworzyć serial telewizyjny. W rezultacie Victoria została obsadzona w roli Loli i od tego momentu jej życie całkowicie się odmieniło.
Podczas pracy na planie Zoey 101 Victoria intensywnie doskonaliła swoje umiejętności. Brała dodatkowe lekcje aktorstwa, śpiewu i tańca. Dan Schneider miał wobec niej dalekosiężne plany. Chciał stworzyć serial skoncentrowany wyłącznie na niej. Szansa pojawiła się, gdy Zoey 101 niespodziewanie zakończono. Jamie Lynn Spears zaszła w ciążę w wieku 16 lat. Ten skandal pozostawił po sobie lukę, którą Nickelodeon musiał szybko wypełnić, a osobą wybraną na następczynię została właśnie Victoria Justice. Rok 2010 był punktem zwrotnym w karierze Victorii Justice. To wtedy oficjalnie zadebiutował serial Victorious. Produkcja ta powstała w odpowiedzi na zaciekłą rywalizację między Nickelodeonem a Disney Channel, gdzie Disney absolutnie dominował rynek dzięki fenomenowi Hannah Montana i Miley Cyrus. Nickelodeon zdał sobie sprawę, że potrzebuje własnej muzycznej gwiazdy, by konkurować, i postawił na Victorię Justice jako swoją tajną broń. Co ciekawe, sama Victoria miała wpływ na fabułę Victorious. Pomysł czerpał z jej własnych doświadczeń w szkole artystycznej w Los Angeles. Nickelodeon nie tylko zainwestował w serial, ale też nawiązał współpracę z Columbia Records i Sony Music Entertainment, co było bezprecedensowym ruchem w historii tej stacji. Dan Schneider z dumą zapowiedział: Victoria Justice zostanie jedną z największych gwiazd świata w ciągu 5 lat. Uważam, że ta dziewczyna będzie zarabiać 10 milionów dolarów za jeden film. Jednak już na etapie castingu Victoria stanęła przed największym wyzwaniem w swojej karierze. Otoczona była przez prawdziwe broadwayowskie talenty. Leon Thomas III, który zagrał Andre Harrisa, wcielał się w małego Simbę w musicalu Król Lew na Broadwayu w wieku zaledwie 9 lat. Elizabeth Gillies i Ariana Grande pochodziły z musicalu 13, pierwszej broadwayowskiej produkcji w całości obsadzonej przez nastolatków. Gdy Dan Schneider usłyszał je śpiewające w Trzynastce, wiedział, że musi je mieć w swojej ekipie, by móc rywalizować z Disney Channel. To były prawdziwe, naturalne talenty wokalne, podczas gdy Victoria dopiero zaczynała naukę śpiewu na poważnie. Ta różnica poziomów wokalnych sprawiła, że już od pierwszego dnia zdjęć w powietrzu wisiała nierówna konkurencja. Pierwsze oznaki porażki pojawiły się szybko. Debiutancki album Victorious sprzedał się jedynie w liczbie 41 tysięcy egzemplarzy, co było żałosnym wynikiem w porównaniu z sukcesem Hannah Montany. Drugi album poradził sobie jeszcze gorzej. Sprzedano tylko 3000 kopii, co było absolutną katastrofą dla projektu, w który zainwestowano miliony dolarów. Tymczasem filmy z udziałem Ariany Grande przyciągały najwięcej wyświetleń i to ona błyskawicznie stała się ulubienicą publiczności w całej obsadzie.
Wkrótce pojawiły się także mroczne pogłoski zza kulis. W 2017 roku anonimowa notka Blind Item oskarżyła Dana Schneidera o próby molestowania młodych aktorek. Według plotek Victoria miała odmówić propozycji Dana i została za to ukarana. Ograniczono jej czas ekranowy w serialu, który nosił jej imię. Z kolei te osoby, które współpracowały, miały rzekomo otrzymywać więcej okazji i ważniejsze role w fabule. Pierwsze napięcia na planie pojawiły się, gdy Victoria zaczęła odczuwać zagrożenie ze strony Ariany Grande. Uważni fani szybko zauważyli pewne niepokojące sygnały w sposobie, w jaki Victoria traktowała swoją koleżankę z planu. Podczas wywiadów grupowych często przerywała Arianie lub starała się odciągnąć uwagę mediów na siebie. Najbardziej ikoniczny moment miał miejsce podczas wywiadu z Teen Magazine, kiedy padło pytanie, kto z obsady śpiewa najlepiej. Elizabeth Gillies odpowiedziała o Arianie. Ona śpiewa wszystko, nigdy nie przestaje. Victoria natychmiast zaprzeczyła. Liz, ty też dużo śpiewasz. Myślę, że wszyscy tu śpiewamy. To zdanie stało się memem i symbolicznym dowodem na rosnącą zazdrość Wiktorii wobec wybitnego talentu Ariany. Prawdziwy kryzys wybuchł w 2012 roku, kiedy Victoria podjęła brzemienną w skutkach decyzję. Wybrała własną solową trasę koncertową zamiast dołączyć do trasy z całą obsadą Victorious. Decyzja ta zmusiła Nickelodeon do anulowania czwartego sezonu serialu, mimo że oglądalność była wysoka, a program właśnie otrzymał 3 nominacje do Emmy. Dan Schneider musiał opublikować oświadczenie na swoim blogu, zapewniając, że to nie było skasowanie, tylko naturalne zakończenie. Ale wyraźnie było czuć jego frustrację, kiedy zaczął wymieniać wszystkie sukcesy serialu, by udowodnić, że nie była to porażka. Ariana Grande, która przygotowywała się do własnej kariery solowej i serialu Sam i Cat, nie potrafiła powstrzymać emocji. Na Ask.fm napisała: Jedynym powodem, dla którego Victorious się skończyło, jest to, że pewna dziewczyna nie chciała dalej tego robić. Zamiast trasy grupowej wybrała trasę solową. Gdybyśmy pojechali razem, Nickelodeon zamówiłby kolejny sezon Victorious równolegle z produkcją Sam i Cat. Ale ona wybrała inaczej. Mam już dość tego bullshitu. Victoria nie pozostała obojętna na te oskarżenia. Odpowiedziała na Twitterze. Niektórzy są gotowi rzucić swoich przyjaciół pod autobus, tylko po to, by wyglądać lepiej. So stop being a phony, yes, if the only knew. Ariana natychmiast odpowiedziała. Nie możesz uciec przed prawdą. Jednak kiedy zorientowała się, że przesadziła, usunęła tweet i zamieściła przeprosiny. Nie chciałam tworzyć dramy i dlatego to skasowałam. Jeśli chociaż przez sekundę myślisz, że zrobiłam to celowo, to jesteś szalona.
Sytuacja pogorszyła się jeszcze bardziej, kiedy Ariana udzieliła wywiadu dla magazynu Seventeen, w którym opowiedziała o byciu zastraszaną na planie. Powiedziała: Pracowałam z kimś, kto otwarcie mówił, że mnie nie lubi, ale z jakiegoś powodu pragnęłam jego akceptacji, więc zaczęłam się zmieniać, by im się przypodobać. Przestałam być sobą i przestałam się odzywać. Choć nie podała nazwiska, wszyscy, patrząc na timeline i wcześniejsze konflikty, domyślili się, że chodzi o Wiktorię. Na Wiktorię spadła fala krytyki. Milczała zbyt długo, by teraz się bronić, i moment na wyjaśnienia przeminął. Ariana została okrzyknięta ofiarą i zyskała ogromne wsparcie w mediach społecznościowych, podczas gdy Wiktorii nadano etykietkę wrednej dziewczyny. Chociaż Ariana później próbowała sprostować, że mówiła o swoich doświadczeniach na Broadwayu, a nie o planie Victorious, było już za późno. Nagłówki zostały napisane, opinia publiczna miała już wyrobione zdanie, a reputacja Victorii Justice została zniszczona i nie dało się jej już uratować. Pierwszą i najbardziej bolesną konsekwencją skandalu było to, że Victoria musiała porzucić marzenie o karierze muzycznej, które pielęgnowała od dzieciństwa. Zdecydowała się zerwać kontrakt z Columbia Records, decyzja, którą wielu uznało za symboliczne zamknięcie ostatniej drzwi do sukcesu. W wywiadzie dla magazynu Marie Claire Victoria przyznała: Przysyłali mi piosenki do nagrania, ale nie czułam, że są moje. Ta muzyka nie była mną. Prawda była taka, że producenci muzyczni nie wiedzieli, jak ją pozycjonować. Victoria nie miała wyrazistego stylu jak Ariana ze swoim charakterystycznym whistle tone, ani silnej osobowości jak inne gwiazdy Disneya. Stała się pustą kartką, na której nikt nie wiedział, co narysować. Tymczasem Ariana Grande krok po kroku stawała się globalnym fenomenem. Jej debiutancki album Yours Truly zadebiutował na pierwszym miejscu listy Billboard. Każdy singiel stawał się hitem. Każda jej publiczna obecność wywoływała poruszenie, a Ariana błyskawicznie dołączyła do grona najpopularniejszych głosów świata. Ten kontrast działał jak policzek dla Wiktorii. Wszystko, co jej obiecano, teraz należało do kogoś innego. Gdy zrozumiała, że droga muzyczna została dla niej zamknięta, Wiktoria skupiła się na karierze aktorskiej. Pierwszą okazją był film Fun Size. Pierwsza w historii Nickelodeon produkcja z kategorią wiekową PG-13. Miał to być wielki powrót Wiktorii na scenę, ale okazał się całkowitą katastrofą. Film zarobił na całym świecie tylko 9,3 miliona dolarów przy budżecie wynoszącym 14 milionów, co uczyniło go jednym z największych flopów w historii Nickelodeon. Po Fun Size Victoria była w stanie zdobywać jedynie role w niskobudżetowych komediach romantycznych i serialach telewizyjnych.
Pojawiła się w The First Time, Naomi and Ellie's No Kiss List i kilku innych projektach, o których dziś mało kto pamięta. Podczas gdy Elizabeth Gillies rozwijała swoją karierę w serialu Dynastia, a Leon Thomas III został uznanym producentem muzycznym, Victoria zniknęła z radarów świata rozrywki. Porównania z dawnymi kolegami z planu tylko podkreślały jej zawodową porażkę. W 2015 roku Victoria postanowiła publicznie się bronić, występując w programie The Meredith Vieira Show. Powiedziała: chcę raz na zawsze wyjaśnić te plotki. W magazynie Seventeen ukazał się artykuł, w którym sugerowano, że ona była zastraszana na planie, a czasopismo sugerowało, że to chodzi o mnie. Zanim artykuł się ukazał, wysłała mi prywatną wiadomość i napisała: O mój Boże, przepraszam, wiem, jak media potrafią przeinaczać słowa. Nie mówiłam o tobie, tylko o kimś z Broadwayu. Ale kiedy artykuł został opublikowany, wszyscy myśleli, że to ja byłam tą, która zastraszała. Victoria próbowała również wyjaśnić decyzję o trasie koncertowej i zakończeniu Victorious, cytując nawet Krainę Lodu. Mam nadzieję, że skoro obie już się na ten temat wypowiedziałyśmy, możemy zrobić to, czego uczy Frozen. Let it go. Niestety, ten gest przyszedł zbyt późno. Media zareagowały chłodno, uznając to za nieudaną próbę oczyszczenia wizerunku. W kolejnych latach kariera Victorii nadal chyliła się ku upadkowi. Otrzymywała jedynie drugoplanowe role w serialach klasy B i występowała w niezależnych filmach, o których prawie nikt nie słyszał. W 2020 roku próbowała wrócić do muzyki singlem Treat Myself, ale utwór zdobył zaledwie kilkaset tysięcy odtworzeń. Skromny wynik w porównaniu z miliardami streamów Ariany. Kolejne single jak Stay czy Down również przeszły bez echa. Jedynym względnym sukcesem Victorii w ostatnich latach był film The Perfect Date na Netflixie. Ale nawet ten sukces był chwilowy i niewystarczający, by odwrócić losy jej upadającej kariery. Dziś Victoria Justice nadal utrzymuje pewien wpływ w mediach społecznościowych. Jej konto na Instagramie obserwuje aż 24 miliony osób. To imponująca liczba, która pokazuje, że wciąż ma lojalną bazę fanów. Stała się również fenomenem na TikToku, gdzie jej filmiki regularnie stają się wiralowe, osiągając miliony wyświetleń. Jednak ta internetowa popularność nie przełożyła się na realne zawodowe szanse. Victoria wciąż występuje jedynie w niezależnych projektach, serialach kablowych lub niskobudżetowych produkcjach streamingowych.
Promyk nadziei pojawił się, gdy zaczęła ponownie nawiązywać kontakt z dawnymi kolegami z planu Victorious. Regularnie pojawia się na TikToku z Danielą Monet, Mattem Bennettem, a nawet Elizabeth Gillies w nostalgicznym klimacie wspomnień z serialu. Victoria nie kryje też chęci udziału w potencjalnym reboocie Victorious, mając nadzieję, że fala nostalgii da jej drugą szansę. Te działania pokazują, że próbuje odbudować relacje i stopniowo zmazać łatkę wrednej dziewczyny, którą nosiła przez ponad dekadę. W 2024 roku film dokumentalny Quiet on Set ujawnił mroczne sekrety zakulisowe Nickelodeon z czasów Dana Schneidera. Po raz pierwszy od 15 lat Victoria zdecydowała się zabrać głos na temat człowieka, który kiedyś obiecał uczynić z niej gwiazdę. W rozmowie z magazynem Marie Claire przyznała: to, co bardzo wyraźnie wynika z tego dokumentu, to fakt, że Dan miał ogromne ego. I czasami to ego przesłaniało jego zdrowy rozsądek i wpływało na to, jak traktował ludzi. Bywały momenty, w których czułam się potraktowana niesprawiedliwie. To pierwszy raz, gdy Victoria sugeruje, że mogła być ofiarą toksycznego systemu w Nickelodeon i być może oskarżenia z Blind Itemu z 2017 roku nie były całkowicie bezpodstawne. Kontrast między Victorią Justice a Arianą Grande to dziś bolesna lekcja o tym, jak ważne jest zarządzanie kryzysem w mediach. Podczas gdy Ariana stała się światową megagwiazdą, zdobyła Grammy, bije rekordy streamów i wyprzedza trasy koncertowe na całym świecie. Victoria wciąż walczy o swoją pozycję w branży. Ariana umiała budować narrację i utrzymywać pozytywny wizerunek, podczas gdy Victoria wybierała milczenie w najważniejszych momentach. Ta różnica w podejściu ukształtowała ich całkowicie odmienne losy. Jedna została pokochana przez cały świat, druga zniknęła w cieniu Hollywood. Historia Victorii Justice to żywy dowód na to, jak wielką rolę odgrywa narracja w kształtowaniu kariery w Hollywood i jak jeden konflikt może przesądzić o losie całej gwiazdy. Co myślisz o konflikcie między Victorią a Arianą? Czy Victoria naprawdę była wredną dziewczyną, jak przedstawiały ją media? A może była po prostu młodą dziewczyną, która zagubiła się pod presją i zazdrością? Podziel się swoją opinią w komentarzach poniżej. Bardzo chętnie poznam Twoje zdanie na temat tej historii. Nie zapomnij zasubskrybować kanału, by nie przegapić kolejnych hollywoodzkich skandali. A jeśli chcesz, żebym przeanalizował historię innej gwiazdy, zostaw swoją propozycję. Do zobaczenia i trzymajcie się.